Cześć, witajcie. Rozpoczynamy sto dziewięćdziesiąty piąty odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! Na dobry poniedziałek zmierzymy się z Mega Packiem dwa tysiące siedemnaście z Megatina. Mamy tutaj szesnaście kart, tak samo jak w dziewiętnastce, która zebrała całkiem sporo lajków. Także mamy nadzieję na trafienie czegoś konkretnego. Sorry coś za jakość dzisiejszego wideo, ponieważ coś nie mogę zebrać ostrości na śmierć, może to dlatego, że nie nagrywam w świetle słonecznym. Niemniej będę z tym walczył dalej, ale powoli też po tych dwustu odcinkach warto powoli się zastanowić nad kupieniem faktycznie lepszego sprzętu, skoro boosterki i odcinki dalej Wam się podobają. To co? Lecimy z zawartością naszej dzisiejszej paczuszki. Niech będzie, w tej też sobie przełożymy a, sześć kart. cztery, pięć, sześć. Żeby karty rzadkie zostały na koniec. Naszą pierwszą kartą jest Performapal Seal L. Faktycznie ostrość jest tragiczna. No niestety, trzeba sobie radzić jak jest. Pandora's Jewelry Box, Zodiac Bunny Blast, Speedroid Horse Steels, Fairy Tail Rella, Paleozoic Marella, cztery sześć, Deskbot zero zero dziewięć do kompletu ze strukturów, Deskbot Base, Rise to Full Heist, Graceful Tear, Fairy Tail Snow, spoko karta całkiem. No i lecimy z kartami rzadkimi. Jeszcze nie, jeszcze jedna. cztery pięć, zgadza się. Digital Bug, Core Bage i mamy Metal Foes Crimsonite. Kartą rzadko, super rzadką jest True King Lita, Litsagim The Disaster. Ok, całkiem przyzwoita, ona chyba w dinozaurach grała swego czasu. Dalej mamy True King Bartos the Fat Fathomer i naszą kartą sekretnie rzadką jest, o, jakaś fuzja, ale jedyna fuzja, jaka przychodzi mi do głowy, to ten taki stwór morski. Nie, jest to Starving Fusion Dragon na sekrecie, także bardzo fajnie. No i cóż, udało się, coś fajnego potrafialiśmy. No i tak, żeby sprawiedliwości stało się zadość, było sto dziewięćdziesiąt cztery i cyk, mamy sto dziewięćdziesiąt pięć boosterków w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej, lekko rozmytej e, paczuszki. Światło też zbiera. No jeżeli chodzi o, o, o jakość wideo, to nie jest najlepszy odcinek, ale jest Starving, jadowity Dragon, także bardzo spoko. Wszystkie te karty trafiają na nasze Allegro. Link poniżej w opisie tego filmu. Natomiast jeśli ten odcinek Ci się spodobał, chociażby ze względu do tego, co wypadło, to zapraszamy Cię mm, do zostawienia łapki w górę. Natomiast jeśli chcesz mm, więcej tego typu filmów, koniecznie zostaw nam suba i dziękujemy Ci jak zawsze za Twój czas, drogi widzu. No i cóż, yy, Do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się!